Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem? Czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Kim jesteś? Co sam mówisz o sobie? Drodzy, to pytanie wcale nie należy do zamierzchłej przeszłości i nie dotyczy tylko bohatera biblijnego, o którym my dzisiaj w Ewangelii słyszymy. To jest pytanie właściwie nieustannie aktualne, ba, można powiedzieć, że chyba staje się ono coraz bardziej aktualne. Kim jesteś? Co mówisz sam o sobie? Jak ty siebie definiujesz? Jak definiujemy siebie wobec innych ludzi? No, najczęściej staramy się dobrze wypaść, ale zaczynamy od imienia. Ono mówi o nas najwięcej. Ja powiedziałbym, że czasem mówi o nas więcej, niż byśmy chcieli, bo jak dobrze wiecie, zwłaszcza chrześcijańskie imiona niosą ze sobą jakąś treść. Potem jest zwykle funkcja, jakaś rola społeczna. Mówimy, jestem księdzem, jestem prawnikiem, jestem pielęgniarką, ale także relacje. Jestem mężem, jestem żoną, jestem osobą samotną. To te rzeczywistości, które sprawiają, że staramy się wypaść dobrze, a może trochę ukryć tę swoją ciemniejszą stronę. Oczywiście wszystko zależy od kontekstu, wszystko zależy od tego, co może naszego rozmówcę zainteresować. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co my sami chcemy mu o sobie ujawnić.
Ale kiedy y, mamy taką chwilę sam na sam ze sobą, kiedy łapiemy jakiś kontakt ze sobą, kiedy spędzamy trochę czasu w samotności, to jak byśmy siebie zdefiniowali? Co możemy powiedzieć o sobie, kiedy już nie, nie musimy zdobywać cudzego uznania, kiedy już nie próbujemy wypaść znakomicie, kiedy możemy stanąć w prawdzie. Wtedy bardzo często odkrywamy w sobie całe obszary, wielkie przestrzenie, które wcale nam się nie podobają. Wręcz przeciwnie, są dla nas jakimś powodem do wstydu, nie przynoszą nam chluby. Chcielibyśmy je no, zdecydowanie przed innymi, ale także przed samymi sobą ukryć. Ale bywa i odwrotnie. Bywa i tak, że odkrywamy w sobie jakieś nieznane dotychczas możliwości, potencje, jakieś pragnienia, no, w rzeczywistości dobra, z którego nie zdawaliśmy sobie sprawy. I jedno i drugie odkrycie cudownie byłoby, gdyby kierowało nasz wzrok ku Bogu, ku temu, który nas stworzył, ku temu, który nas zna, ku temu, który nas zaplanował i obmyślił. I to jest chyba coś, czego najbardziej potrzebujemy. Spojrzenie naszego Boga. Warto byłoby dostrzec to spojrzenie, które na nas spoczywa. Spojrzenie, które tak naprawdę jest jedynym spojrzeniem, w którym warto się przeglądać. To jest jedyny wzrok, w którym warto szukać samego siebie. To jest wzrok, który w rzeczywistości nadaje nam wartość, dlatego że Bóg nas zna. Bóg wie o nas wszystko. Bóg nas stworzył. Bóg nas utkał w łonach naszych matek. Bóg spogląda na nas zawsze z miłością. To spojrzenie jest leczące. To spojrzenie przywraca niejednokrotnie nam naszą wartość, wartość także w naszych oczach. To spojrzenie pozwala nam odważnie mierzyć się z pytaniami o naszą wartość w tym świecie. To spojrzenie rzeczywiście e, uczy nas naszej tożsamości, uczy nas odważnego spojrzenia na samych siebie. Zobaczcie, Jan nie musi grać. Jan Chrzciciel nie musi udawać kogoś, kim nie jest. On nie próbuje na nikim wywrzeć wrażenia. On, on nie musi się starać, usiłować, czegoś tam ukrywać, a może coś eksponować bardziej. Nie na tym mu zależy, zupełnie nie na tym. Jan w pełni akceptuje to, jak widzi go Bóg. Jan w pełni akceptuje swoje życie. Jan doskonale wie, kim jest.
Ale wie coś jeszcze ważniejszego. Wie również doskonale, kim nie jest. Spojrzenie Boga jest najważniejszym spojrzeniem, które na nas spoczywa. I nie jest to wzrok, który, nie wiem, jest wzrokiem strofującym, jak wzrok być może czasami żony czy, czy mamy. To nie jest wzrok, który jest przymrużony, wytężony po to, żeby wyszukiwać nasze grzechy. To nie jest wzrok, który mruga okiem wobec naszych nieprawości. To nie jest wzrok, który się rozszerza w zdumieniu wobec naszych sprawek. Nie. To jest wzrok Boga, który kocha swoje stworzenie. To jest wzrok Boga, który widzi w nim dobro. Jestem głęboko przekonany, że Bóg raduje się, kiedy patrzy na nas, bo On widzi to, czego być może my nie dostrzegamy. On widzi pełnię, On widzi prawdę o nas. I dlatego tak sobie myślę, drodzy, cudnie byłoby, gdybyście w tym adwencie dali sobie taki czas. Czas na spojrzenie na siebie, czas na być może nowe zdefiniowanie samych siebie. Kim jesteś? Co mówisz sam o sobie? Tak na nowo na siebie spojrzeć. A może, co trudniejsze pewnie, spojrzeć na siebie oczami Boga, poprosić Go o to, żeby pozwolił nam wpatrzeć się w siebie Jego wzrokiem, żebyśmy mogli zobaczyć to, co On widzi, kiedy na nas patrzy. Myślę sobie, że bylibyśmy zdumieni. I to takim nieprawdopodobnie pozytywnym zdumieniem, jak dobrze widzi nas Bóg i jak wiele radości doświadcza z tego, że na nas patrzy. Uciesz się dzisiaj sobą. Uciesz się Jego wzrokiem, który nieustannie na tobie spoczywa. Dobry wzrok, wzrok pełen miłości. Boga, wobec którego nie musisz grać kogoś innego niż jesteś, bo On zna cię lepiej niż ktokolwiek inny i wcale mu to nie przeszkadza, żeby na ciebie nieustannie z miłością spoglądać.